Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest piątek rano. Nie wiem, która jest godzina, jest chwilę przed dziewiątą. Pada śnieg tak ładnie. Tylko mam nadzieję, że przez to nie będzie żadnych opóźnień, bo idę właśnie na pociąg i jadę do Wrocławia, do Malwiny na weekend. Jak oglądaliście poprzedniego vloga, to mówiłam, że zrobiłam sobie taką <laughs> listę rzeczy, które mnie też motywowały do nauki. I jedną z tych rzeczy właśnie było to, że pojadę na cały weekend do Malwiny, bo piątki mamy wolne. Chwilowo póki co, pewnie to już ostatni wolny piątek. Więc, więc właśnie, o, jejku, coś tu jedzie. Więc właśnie idę sobie na autobus, na pociąg i będę we Wrocławiu za dwie godzinki. Także fajnie, bo dawno się z Malwiną nie widziałyśmy, a jak się widzimy, są to tylko albo koncerty, albo jakieś wyjazdy, więc będziemy miały czas, żeby sobie pogadać i w ogóle, ale mi ten śnieg leci wszędzie. Dobra, to chyba widzę się z wami już albo w pociągu, albo we Wrocławiu. Witam się z wami z Wrocławia. Idę właśnie na tramwaj, jadę do Malwiny. Pierwszy punkt dzisiejszego naszego dnia to jest galeria. Coś tam pozałatwiamy w galerii, a potem, potem planu brak. Malwina ma bubble tea. Idziemy w poszukiwaniu polskiego, polskich jakichś przekąsek, <laughs> czegoś polskiego.
Tak.
No, zobaczymy, co znajdziemy. Dobre? Mhm, mhm. Już bubble.
Chcesz łyka? Chcesz O, patrz, gre- <laughs> greckie przysmaki.
Bałam się, że nie zapytasz. Wydaje mi się, Malwina, że ten sklep nie jest dobry dla nas, na rzeczy polskie. Wiesz? Witamy się z wami na spacerku z Ditką. Dita sobie chodzi. A Malwina ma świetne wyposażenie. Zaraz wam pokażę, zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Labubu!
To jest Malwiny psie labubu. Chodź, Dita, idziemy dalej. Nie ma fajnych krzaków.
Idziemy do Primarka. Szybkie zakupy. Zobaczymy, co jest. O, sportowe rzeczy. <laughs> Dawaj, przymierzaj. O, i od razu taki płaszcz widzieliśmy wczoraj. To futro. No. Cudnie wyglądasz. Co ja mam ci powiedzieć? O, takie opaski.
No właśnie ja kupiłam sobie ostatnio taką opaskę.
Weź.
<clears throat> Jak to się nazywa?
No paska na włosy.
Rita Ora.
A Rita Ora, polecam. Rita Ora. Takie se kup, odwróć się. To z myszką Miki albo z Kubusiem Puchatkiem. Ja myślę, że to jest dla ciebie idealne.
No jasne. No
Udało mi się kupić to, co chciałam. E, głównie przyszłam po getry ocieplane. Już chyba trzeci rok z rzędu je tutaj kupuję, także mam i dla siostry, i dla siebie. Także jeszcze idę dzisiaj, znaczy dzisiaj <laughs> teraz, co ja gadam, e, do T K Maxa albo do Half Price'a, nie wiem, co tutaj jest, bo szukam takiej koszulki, takiej luźnej, takiej krótszej. <laughs> Kupiłam tutaj taką jedną sportową, ale nie wiem, czy ona będzie tak na mnie leżeć, jakbym chciała, więc idę jeszcze zobaczyć, może znajdę jeszcze coś lepszego. A Malwina wróciła do domu, bo Ditkę zostawiliśmy samą i tam szczekała, także Malwina wróciła, a ja tutaj jeszcze szybko przejdę i też wracam. Powiem wam, że poszukuję takiej bluzki w takim stylu, pokażę wam w jakim. Takim. Obojętnie mi jest kolor, tylko żeby nie był czarny ani biały. Żeby był w jakimś kolorze i żeby była w takim kroju, dosłownie w takim. I znalazłam taką koszulkę, tylko wiecie, jestem w Half Price, miałam nadzieję, że wej... A może trzeba pójść na dział wyprzedaży. O, teraz zauważyłam. I to jest, zobaczcie, marka. I kosztuje sto trzydzieści złotych. A ja już, ja już bym ją brała, bo jest idealnie taką, jaką chciałam, no. No i muszę dalej szukać takiej wymarzonej koszulki. Może gdzieś znajdę jeszcze, ale już się tak ucieszyłam. Dlaczego ona kosztuje sto trzydzieści złotych? Zobaczcie, znalazłam taką różową. Ona jest w ogóle z cztery F A, ale była na dziale z promkami i kosztuje dwadzieścia trzy złote dosłownie. I to jest też taki krój, który bym chciała, że jest taka szeroka, luźna i nawet powiedzmy, że nawet krótka. No.
Witam się z Wami w niedzielę. My się zbieramy, wychodzimy na spacer z Ditką zaraz i ja wracam do Jeleniej. <laughs> Wracam do rzeczywistości, do nauki, więc fajny to był weekend. Odpoczęłam sobie, był taki totalny, luźny, totalny chill i fajnie, że mogłyśmy się spotkać po już... Jejku. Ostatni raz się widziałyśmy w październiku na koncercie Katy, więc dawno. E, no, także jeszcze Wam może coś nagram ze spacerku z Ditką.
Mam lodowisko w parku.
<laughs> Marian!
Marian, jest jakby luksusowo, zobacz.
No, ale mamy lodowisko!
Wow, ale długie to lodowisko. Ej, ale śmieszne to jest. Dobra. Bo nie zdążysz mi na pociąg.
Właśnie, nie zdążę na pociąg. Wracamy! Szczęśliwe dzieci! Ojejku, jakie szczęśliwe dziecko! Ała! Ja już wróciłam, wracamy do rzeczywistości. E, powiem Wam, że jakoś tak droga powrotna minęła bardzo szybko. W sumie ja nie wiem, co ja w tym czasie zdążyłam zrobić. W sumie to nic. E, ale było bardzo fajnie. Powiem Wam, że potrzebowałam takiego weekendu, to po pierwsze, a po drugie właśnie fajnie, że się widziałyśmy, bo tak my się zawsze spotykamy na szybko, a tutaj miałyśmy takie, że nigdzie nie trzeba się śpieszyć, wszystko możemy sobie powolutku, możemy sobie po prostu siedzieć, gadać i tyle. Także mam nadzieję, że vlog Wam się podobał e, i widzimy się w kolejny czwartek o siedemnastej. Pa!